Nie powinienem tego widzieć. Nikt nie powinien widzieć czegoś takiego. Ale widziałem. Stałem tam.
Zamarznięty. Zaszokowany. Sparaliżowany.
Patrzyłem, jak płomienie pochłaniają jedyną osobę, która naprawdę mnie kochała.
Matki. Moja matki.
A ogień nie był przypadkiem. Nie był nieszczęśliwym zbiegiem okoliczności. To było celowe.
Zaplanowany. Brutalny.
Mam na imię Ethan. Dziś mam 29 lat. Ale to, co wydarzyło się tamtej nocy, zatrzymało mój czas na zawsze. Miałem wtedy 14 lat. Mieszkałem z mamą w małym miasteczku w Arkansas. Ona była pielęgniarką, pracowała na nocne zmiany w miejscowym szpitalu. Byliśmy biedni, ale szczęśliwi. Ojciec opuścił nas, kiedy miałem 4 lata. Nigdy nie wrócił.
I squares.
Nie tęskniłem. Mama była wszystkim. Moim światem.
Moja nauczycielka, obrońca, powiernikiem.
Nie miała łatwego życia, ale nigdy nie pozwoliła, żebym to odczuł. Potrafiła śmiać się nawet, gdy lodówka była pusta. I zawsze powtarzała jedno. Ethan, nieważne, co się dzieje wokół, dopóki jesteśmy razem, damy radę. Tamtego wieczoru byłem z nią. Pamiętam to tak wyraźnie, jakby to było wczoraj. Wracaliśmy z supermarketu. Mama zapomniała kupić mleka, a ja nalegałem, że pójdziemy razem, bo nie chciałem, żeby szła sama. Była godzina 21:17, gdy zaparkowaliśmy przed naszym domem. Mały, parterowy domek na rogu Harrison Street. Znali nas wszyscy. W sąsiedztwie było cicho, spokojnie.
Zgasiliśmy światła.
Mama sięgnęła po torby. I wtedy to się stało.
Eksplozja. Jedna, druga. Oślepiający błysk.
Ogień buchający z kuchennego okna.
Krzyknąłem.
Mama rzuciła torby i pobiegła w stronę domu. Zostań tutaj.
Wrzasnęła.
Dzwoń po pomoc. Ale nie zdążyłem. Ledwo wyjąłem telefon z kieszeni, gdy drzwi wejściowe eksplodowały w ogniu. Mama była już w środku. Usłyszałem jej krzyk.
1. Przesuwa się.
Potem nic. Stałem tam.
Patrzyłem.
Ludzie wybiegli z sąsiednich domów. Ktoś trzymał mnie za ramiona. Ktoś płakał. Ale ja nie płakałem. Stałem jak z kamienia.
Bo wiedziałem.
Moja matka nie żyła. Śledztwo trwało dni, potem tygodnie, potem miesiące. Straż pożarna stwierdziła, że ogień rozpoczął się od kuchni. Ale nie był to wypadek.
Podpalenie.
To słowo pojawiło się w raporcie oficjalnym. Wyciek gazu został wykluczony. Ktoś użył przyspieszacza. Benzyna. Może aceton. Policja zadawała pytania. Rozmawiali z sąsiadami. Przesłuchali nawet mnie. Ale szybko temat ucichł.
Nikt nie został aresztowany. Nikt nie został oskarżony. Mówili tylko, robimy, co możemy. Ale to nie była prawda. Nikt nic nie robił. Nikt nie chciał znać prawdy. A ja wiedziałem, że to nie był przypadek. Mama miała wrogów. Była odważna. Nie zamykała ust, gdy widziała coś złego. W szpitalu kilkakrotnie zgłaszała nieprawidłowości. Pracowała z pacjentami z oddziału opieki długoterminowej. Zauważyła, że brakowało leków, że niektóre recepty były podrabiane, że pielęgniarze podpisywali rzeczy, które nigdy się nie wydarzyły. Mówiła mi o tym. W tajemnicy. Jeśli coś mi się stanie, Ethan. Zaczęła raz, ale przerwała. Po prostu bądź ostrożny. Nie rozumiałem wtedy, co miała na myśli. Ale teraz wiem. To, co zrobiła, to, co odkryła, mogło zagrażać komuś ważnemu. Komuś, kto nie pozwalał sobie na pytania. Kto nie chciał, żeby świat poznał prawdę. A więc ją uciszył. Po pogrzebie zamieszkałem z ciotką, siostrą mamy. Ale nie byłem już tym samym chłopakiem. Cisza wypełniała każdy mój dzień. Czułem się, jakbym został w środku tamtej nocy, pod domem, patrząc, jak matka znika w płomieniach. Przestałem mówić.
Przestałem jeść.
Przestałem wierzyć, że sprawiedliwość istnieje. Ale coś się we mnie tliło. Jak niedogaszone ognisko.
Obietnica.
Że pewnego dnia wrócę do tego miejsca.
Do Harrison Street.
I znajdę tych, którzy zabrali mi matkę. Nie dla zemsty. Nie dla pokazówki. Dla prawdy. Minęło 15 lat od tamtej nocy. Dziś jestem dorosłym mężczyzną. Mieszkam w Dallas. Pracuję jako technik IT w średniej wielkości firmie serwisującej systemy zabezpieczeń. Codziennie mam kontakt z ludźmi, którzy chcą chronić swój dom, swoje biuro, swoje życie. I może właśnie dlatego czuję ironię. Bo ja straciłem wszystko w miejscu, które miało być bezpieczne. Nie zapomniałem. Każdej nocy, zanim zasnę, widzę płomienie. Czasami słyszę krzyk matki. Nie wiem, czy naprawdę go pamiętam, czy mój umysł stworzył jego echo. Ale on tam jest. Zawsze. Nie mówiłem o tym nikomu. Nawet mojej dziewczynie, Lacey, z którą jestem od 3 lat. Ona wie tylko tyle, że moja matka zginęła w pożarze. Nie dopytuje. A ja nie mówię. Bo nie wiem, jak. Nie wiem, jak wypowiedzieć słowa. Widziałem, jak ją palą. I nic nie zrobiłem.
Ale tamtej jesieni coś się zmieniło. Lacey wróciła z pracy roztrzęsiona. Powiedziała, że w szpitalu, w którym pracuje jako recepcjonistka, wybuchł skandal. Pielęgniarka została oskarżona o kradzież leków i fałszowanie dokumentacji.
W Lucy Stanley Mideba. Zapytałem.
W jakim szpitalu?
Powiedziała. Memorial East. Zamarłem.
To ten sam, w którym pracowała moja mama. Natychmiast zacząłem szukać informacji.
Artykuły. Raporty. Komentarze.
I tam, wśród lawiny danych, natrafiłem na znajome nazwisko, Deborah Klein. To ona była wtedy przełożoną mojej mamy.
I.
Wciąż tam pracowała. Wiedziałem, że to nie może być przypadek.
Postanowiłem ruszyć do Harrison Street.
Przyjechałem do miasteczka po 15 latach. Nic się nie zmieniło. Te same domki, ten sam sklep spożywczy na rogu, ten sam bar z neonem Open palącym się całą dobę. Ale dom, dom już nie istniał. W miejscu, gdzie stał, był teraz pusty plac porośnięty wysoką trawą. Jakby ziemia chciała zmazać to, co się tam wydarzyło. Ale dla mnie ta ziemia krzyczała.
Stanąłem na niej. Zamknąłem oczy.
I zobaczyłem wszystko jeszcze raz.
Płomienie. Mama. Cisza.
Postanowiłem złożyć wniosek o dostęp do dokumentacji policyjnej z tamtego czasu. Nie było to łatwe. Musiałem się powołać na prawo jako bezpośredni krewny ofiary. Dostałem odpowiedź po 2 tygodniach. Większość raportu była cenzurowana. Zanonimizowane nazwiska. Brak szczegółów. Ale kilka linijek mnie zatrzymało. Według zeznań pielęgniarki de Klein, ofiara miała zamiar złożyć formalną skargę dotyczącą nieprawidłowości w wydawaniu leków. Dochodzenie zostało wstrzymane z powodu braku wystarczających dowodów. Czyli jednak mówiła. Mama próbowała coś ujawnić, a Deborah była jedną z ostatnich osób, które z nią rozmawiały. Nie mogłem już dłużej siedzieć bezczynnie.
Pojechałem do Memorial East.
Usiadłem w holu, udając pacjenta czekającego na wizytę.
Obserwowałem. Czekałem.
I wtedy ją zobaczyłem.
Deborah Klein.
Starsza niż ją zapamiętałem, ale z tym samym chłodnym spojrzeniem.
Głowa wysoko uniesiona.
Uniform czysty jak laboratorium. Szła jak królowa. Zebrałem się na odwagę i podszedłem.
Przepraszam, jesteś Deborah Klein? Zapytałem.
Spojrzała na mnie. Chwilę szukała w mojej twarzy jakiejś znajomości. Tak, mogę pomóc. Zanim się zastanowiła, powiedziałem. Nazywam się Ethan Whitmore. Moja matka, Laura, pracowała tu. Zginęła w pożarze.
Pamiętasz ja?
Jej twarz zamarła. Nie odpowiedziała od razu. Oczy lekko się rozszerzyły.
Wyglądała pamiętasz.
Przykro mi, ale to było dawno. Pracuję tu od 30 lat, wielu ludzi się przewinęło. Ale ja widziałem w jej oczach strach.
I wiedziałem.
Deborah Klein coś ukrywała. Nie spałem całą noc. Wróciłem do hotelu przy autostradzie, który pachniał stęchlizną i starą kawą, ale nie miało to znaczenia. Przewracałem się z boku na bok, analizując każde słowo, każdy gest Deborah Klein. To, jak zareagowała na moje nazwisko, jak spuściła wzrok, jak szybko zakończyła rozmowę. Wiedziałem, że ją przestraszyłem, ale też czułem, że jeszcze jeden krok i zamknie się całkowicie. Musiałem działać inaczej.
Inteligentnie.
Następnego dnia pojechałem do lokalnej biblioteki publicznej. Miejsce było prawie puste. Zapach starych książek i cisza dawały dziwne poczucie spokoju. Przeszukałem archiwalne wydania gazet z okresu śmierci mamy. Były dwa artykuły lakoniczne, ogólnikowe. Pożar domu na Harrison Street. Jedna ofiara. Policja podejrzewa podpalenie. Ani słowa o niej z imienia i nazwiska. Ani o tym, że pracowała w szpitalu. Ani o śledztwie. Jakby ktoś chciał, żeby ta historia szybko zniknęła z pamięci. W notatkach znalazłem coś jeszcze. Komentarz anonimowego świadka.
Cytat.
Widziałem dwóch mężczyzn kręcących się wokół domu godzinę przed pożarem. Mieli bluzy z kapturem. Kiedy ich zapytałem, co robią, jeden z nich powiedział, że szukają zguby psa. Nie było żadnego rysopisu. Żadnych dalszych pytań. Policja uznała, że to nieistotne. Ale dla mnie to był klucz. Postanowiłem znaleźć byłych pracowników Memorial East z tamtego czasu. Nie było łatwo, ale dzięki kontaktom w IT udało mi się dotrzeć do starego forum pielęgniarskiego z wczesnych lat 2000 roku. Ktoś pisał pod nickiem Nurselu 77.
W podpis Miala, Memorial East RN, 1997 to 2006. Wysłałem wiadomość prywatną.
Nie odpowiedziała od razu, ale po 2 dniach telefon zadzwonił. To ty jesteś synem Laury? Zapytała kobieta z zachrypniętym głosem.
Tak. Ethan Whitmore.
W końcu, po tylu latach. Czekałam, aż ktoś zapyta.
Zamalem. Czekala.
Louise była jedną z najbliższych współpracownic mojej mamy. Pamiętała wszystko. Ich rozmowy na dyżurach, wspólne lunch breaki, plotki, ale też ostrzeżenia. Powiedziała mi, że mama zbierała dokumenty. Kserowała kartoteki, robiła zdjęcia formularzom przekazania leków. Miała notatki, nazwiska, daty. I planowała z tym pójść wyżej, do mediów albo adwokata. Tydzień przed śmiercią Louise widziała, jak mama wchodziła do gabinetu Deborah Klein z grubą teczką. Wyszła 20 minut później, blada, zdenerwowana. Nigdy nie powiedziała, co się tam wydarzyło. A potem pożar. Mówiłam policji, co wiedziałam, dodała Louise, ale nikt mnie poważnie nie traktował. Jeden detektyw powiedział, może się dziewczynie pomyliło coś w dokumentach i chciała zrzucić winę.
Rozumiesz.
Jakby Laura była histeryczką, a ona po prostu miała sumienie. Louise wysłała mi listę nazwisk osób, które wtedy pracowały na nocnej zmianie razem z mamą. Wśród nich jedno przyciągnęło moją uwagę.
Anthony Goss.
Nie wiem czemu, ale to nazwisko brzmiało znajomo.
Sprawdziłem go.
Były technik medyczny. Zwolniony dyscyplinarnie w 2010 roku za nieetyczne zachowanie. Potem zniknął z systemu. Znalazłem jego profil na starym portalu społecznościowym. Nie był aktywny od lat, ale adres e-mail wciąż działał.
Napisałem wiadomość. Pamiętasz Laura Whitmore?
Wiem, że byłeś wtedy w Memorial East. Mam pytania. I nie przestanę, dopóki nie dostanę odpowiedzi. Ku mojemu zaskoczeniu odpowiedział. Spotkajmy się, ale tylko na moich warunkach. Spotkaliśmy się na stacji benzynowej poza miastem, w miejscu, które wyglądało, jakby czas się tam zatrzymał. Żadne kamery, żadnych klientów, tylko rozklekotany automat z napojami i wiatr hulający po pustym parkingu. Antony Goss czekał już na mnie. Ubrany w dżinsową kurtkę, czapka z daszkiem naciągnięta głęboko na oczy. Wyglądał starzej niż wskazywałyby dokumenty. Z początku nie chciał mówić. Obserwował mnie, jakby sprawdzał, czy nie jestem dziennikarzem, policjantem albo kimś przysłanym przez Deborę. Po co to wszystko?
Rozusel.
To było dawno. Twoja mama nie wróci. Wiem, odpowiedziałem. Ale prawda wciąż żyje. I ktoś musi ją wypowiedzieć.
To go Ruselo.
Westchnął, spojrzał gdzieś w dal. Laura była inna.
Sumienna. Uczciwa.
Za bardzo uczciwa jak na to miejsce. Opowiedział mi, że w tamtym czasie część personelu uczestniczyła w procederze znikających leków. Leki przeciwbólowe, środki nasenne, opioidy. Wpisywano, że podano pacjentom, ale w rzeczywistości trafiały bokiem do zewnętrznych odbiorców. Antony sam raz został zmuszony do przeniesienia paczek z jednej szafki do prywatnej torby pielęgniarki. Nikt nie zadawał pytań. Ci, którzy milczeli, mieli spokój. A ci, którzy chcieli mówić, jak moja matka, stawali się problemem. Kiedy Laura przyszła do mnie i zapytała, czy widziałem coś dziwnego z kartotekami, odpowiedziałem jej, żeby odpuściła. Nie chciałem w to wchodzić. Ale ona nie mogła, powiedział Antony. Kilka dni później widziałem ją z teczką. Później poszła do gabinetu Deborę. A wieczorem już jej nie było.
Zasysnałem psi.
Kto to zrobił?
Anthony pokręcił głową.
Nie wiem, ale słyszałem rozmowę. Deborah mówiła do kogoś przez telefon. Jeśli ona to wyniesie poza szpital, jesteśmy martwi. Trzeba działać szybko.
To był dla mnie cios.
Potwierdzenie.
Wiedziałem, że Deborah ma coś wspólnego z jej śmiercią. Może nie podpaliła domu własnoręcznie, ale wiedziała. Może zleciła. Może tylko przypadkiem zapomniała zgłosić coś ważnego. Wróciłem do Dallas z nową misją. Nie mogłem tego zostawić. Skontaktowałem się z prawnikiem, specjalistą od spraw cywilnych i spraw zaniedbania w instytucjach publicznych. Opowiedziałem mu całą historię. Pokazałem dokumenty, nazwiska, zeznanie Antony'ego, notatki od Louis. Był poruszony. To nie będzie łatwe, powiedział. Ale mamy coś, czego wcześniej nie było, świadków.
I motywy.
Złożyliśmy oficjalne zawiadomienie do stanowej prokuratury. Poprosiłem również o wznowienie śledztwa przez lokalną policję, podając nowe dowody. Nie minął tydzień, a zadzwonił do mnie funkcjonariusz z biura szeryfa. Panie Whitmore, rozumiemy, że ma pan informacje, które mogą rzucić nowe światło na sprawę sprzed 15 lat. Czy byłby pan gotów złożyć zeznania osobiście?
Byłem.
Poszedłem na komisariat z teczką pełną dowodów. Louise zgodziła się zeznać. Antony, po długim wahaniu, też. Złożyliśmy wszystko, co mieliśmy. Każde słowo, każdy dokument, każdy trop. I wtedy coś się zmieniło. Deborah Klein została wezwana na przesłuchanie. Według informacji, które potem wyciekły, jej wersja wydarzeń była niespójna. Zaprzeczała, potem przyznawała się do drobnych niedopatrzeń, potem znów zaprzeczała. Zaczęto analizować jej majątek, powiązania, rozmowy telefoniczne z tamtego okresu. Nagle wszyscy zaczęli udawać, że chcą znać prawdę. Ale ja znałem realia. Tacy ludzie jak Deborah nie idą siedzieć łatwo. Mają powiązania.
Kontakty. Układy.
Ale miałem coś, czego nie mieli wcześniej, upór. I nie miałem już nic do stracenia. To była moja matka. I nikt, nikt nie miał prawa jej zabrać i chodzić potem po świecie z podniesioną głową. Kiedy po raz kolejny odwiedziłem komisariat, atmosfera była inna. Już nie patrzyli na mnie jak na chłopaka, który żyje przeszłością. Miałem dokumenty, nazwiska, zeznania. Prokurator z Arkansas osobiście zajął się sprawą. Śledztwo zostało wznowione. Oficjalnie. Pierwszym krokiem było przesłuchanie innych pracowników Memorial East, którzy byli wtedy na dyżurze. Większość z nich, zgodnie z przewidywaniami, twierdziła, że nic nie wiedzieli, nie pamiętali. Laura była cicha, nie sprawiała problemów.
Ale jedna osoba złamała ciszę. Pielęgniarka o imieniu Kerel wyznała, że kilka dni przed śmiercią mojej mamy słyszała jej kłótnię z Deborah Klein. To nie było coś, co można przeoczyć, krzyk dochodzący zza zamkniętych drzwi gabinetu, słowa wypowiadane głośno i z bólem.
To Neilgogon.
Miała krzyczeć mama. Nie pozwolę wam tego ukrywać. Jeśli nie zgłosicie tego, zrobię to sama. Kerel zeznała to wszystko pod przysięgą. W tym samym czasie prawnik, z którym współpracowałem, złożył wniosek o zabezpieczenie majątku Deborah. Istniało podejrzenie, że może chcieć uciec lub zniszczyć dowody. I wtedy pojawiła się nowa informacja. Anonimowy informator zgłosił, że w archiwum dawnego oddziału szpitalnego znajdują się pudełka z dokumentami, które nigdy nie zostały włączone do systemu cyfrowego. Dokumentacja z 2008 roku.
Tekski pacjenta.
Rejestry wydania leków. I, być może, dowody, które Laura zgromadziła. Policja wkroczyła do szpitala z nakazem przeszukania. W jednym z zamkniętych pomieszczeń magazynowych, za rzędem starych szafek, znaleziono metalowe pudełko. W środku
Notatki pisan odręczne.
listy z datami i godzinami.
A kserokopii kart pacjenta.
Wydruki raportów z brakami w lekach. Nazwiska personelu. Na każdej stronie widniał podpis mojej mamy, Laura Whitmore. Kiedy zobaczyłem kopię, serce mi stanęło. Rozpoznałem jej pismo. Te litery, pochylone, równe, znałem lepiej niż cokolwiek innego na świecie. Mama naprawdę próbowała.
Walczyła.
Nie bała się. Chciała ujawnić coś wielkiego. Coś, co mogło obnażyć układ korupcyjny, który działał od lat. I dlatego została uciszona. Kilka dni później otrzymałem telefon. Ethan, mamy postępy, powiedział detektyw.
Zebrane materiały wystarczają, by przedstawić zarzuty Deborah Klein.
Złożymy wniosek do sądu. Siedziałem przez chwilę w ciszy. Nie płakałem. Nie krzyczałem. Czułem tylko ulgę. Niepełną, ale wystarczającą, by poczuć, że ten ciężar, ten, który nosiłem przez pół życia, wreszcie się poruszył. Proces miał się odbyć w sądzie okręgowym w Little Rock. Media zaczęły interesować się sprawą. Nagłówki typu po 15 latach pielęgniarka oskarżona o współudział w śmierci koleżanki zaczęły pojawiać się w lokalnych gazetach. Nikt nie pisał o mnie. I dobrze. To nie o mnie chodziło.
Chodziło o Laury Whitmore. Moja matki.
Kobietę, która poświęciła wszystko, by zrobić to, co słuszne. Na kilka dni przed procesem zadzwoniła do mnie Kerel. Ethan, jest coś jeszcze. Coś, czego wtedy nie powiedziałam.
Bałam się.
Ale już nie mogę tego dusić. Spotkaliśmy się w parku. Miała łzy w oczach, drżały jej dłonie. Pamiętam dzień przed pożarem. Deborah była roztrzęsiona. Krzyczała przez telefon. Powiedziała, jeśli ona z tym pójdzie do gazety, nie tylko ja polecę. Musimy ją zatrzymać.
Jakimkolwiek kosztem.
Te słowa były jak nóż.
Jakimkolwiek kosztem.
Nie miałem złudzeń, że Deborah przyzna się do czegokolwiek. Ale miałem dowody.
Zeznania.
Dokumenty.
I determinacje.
Zbliżał się dzień rozprawy. A ja byłem gotowy powiedzieć światu prawdę. Dzień rozprawy był szary, pochmurny. Idealne tło dla historii, która przez lata toczyła się w cieniu. Sąd okręgowy w Little Rock był pełen dziennikarzy, kilku byłych pracowników szpitala i ludzi, których nawet nie znałem, ale których poruszyła ta historia. Na sali panowała cisza, jakby wszyscy bali się choćby oddychać. Deborah Klein siedziała z obrońcą, w ciemnym kostiumie, sztywna jak posąg. Nie spojrzała na mnie ani razu. Została oskarżona o współudział w tuszowaniu przestępstwa, zatajenie dowodów i utrudnianie postępowania w sprawie śmierci mojej matki. To nie było morderstwo, nie mieliśmy wystarczających dowodów, by powiązać ją bezpośrednio z podpaleniem. Ale to było coś. Zeznałem jako główny świadek. Opowiedziałem wszystko. Mój głos był spokojny, ale w środku czułem, jak trzęsą mi się dłonie.
Mówiłem o dzieciństwie, o Laurze, o pożarze, o strachu, o milczeniu instytucji.
O tym, jak przez lata każdy mówił nie da się. A jednak się dało. Po mnie zeznawała Kerel. Potem Antony. Każde słowo wbijało się w salę sądową jak gwóźdź do trumny. Obrona próbowała podważyć nasze zeznania. Mówili, że po tylu latach pamięć jest zawodna, że nie ma twardych dowodów, że wszystko to tylko zbiegi okoliczności. Ale sędzia był uważny. Prokurator skuteczny. Fakty, nie do podważenia. Po 3 dniach przesłuchań sędzia orzekł.
Deborah Klein uznana winna do współudziału w tuszowaniu nielegalnych praktyk w Memorial East.
Skazana na 5 lat więzienia bez możliwości wcześniejszego zwolnienia. Nie był to wyrok, który przywróciłby mi matkę. Nie zamknął całej sprawy. Nie dał mi wszystkiego, czego potrzebowałem. Ale to był początek sprawiedliwości. Po wyjściu z sądu zatrzymałem się na schodach. Przez moment patrzyłem w niebo. Nie płakałem. Nie krzyczałem. Po prostu czułem spokój. Przez 15 lat nikt nie słuchał. Dziś słyszeli mnie wszyscy. Na grobie mamy zostawiłem małą kartkę. Napisałem na niej: nie zapomniałem. I nigdy nie przestanę walczyć. Dziś był nasz dzień, mamo.
Kilka miesięcy później powstała Fundacja imienia Laury Whitmore, wspierająca osoby, które ujawniają nadużycia w szpitalach i placówkach medycznych. Nazwaliśmy ją Prawda nie płonie. Pomogliśmy już kilku pielęgniarkom z Teksasu, jednej pracownicy hospicjum z Missouri i mężczyźnie z Georgii, który przez lata był zastraszany za mówienie prawdy. Każdego dnia czuję, że mama byłaby dumna. Bo to nie jest historia o zemście. To historia o miłości, która nie dała się zniszczyć. O odwadze. I o tym, że nawet po 15 latach prawda może się przebić. Nikt nie powinien widzieć, jak jego matka płonie. Ale jeśli już musi to zobaczyć, powinien zrobić wszystko, by świat wiedział, dlaczego.